Na bank.
I na YouTube'a trzeba puścić później, czy tam na co.
Nie mogę zmienić na koło. Tam jest.
Patrz, jak to idzie tu do nas.
Ja pierdzielę, ale ja się boję już.
Wiecie co, ja czegoś takiego to nie widziałam jeszcze nigdy.
Nie bój się, nie bój się.
No co, no przecież, a co? Nic nie zrobimy.
Do piwnicy musimy zejść jakby czasami, ale to się rozchodzi już. Ściąg go do góry ją, wyciąg go. Ale to, to było już...
Ej, ale słuchajcie, wiecie co, no przecież, a jak w tej blachowni było, nie?
No.
Przecież koło tej.
Ale zobacz, jak się cicho zrobiło, co?
Takiego zjawiska jeszcze nie widziałam.
No bo to jest trąba powietrzna, no.
Jezus Maria, przecież to jest...
No.
To jest trąba powietrzna, no.
Trąba, a tylko, że jest... Że rozciągo.
Dominik, masz aparat? Chodź tu, Kuba, szybko.
Ale to się rozejdzie.
Masz aparat?
Rozciągo, rozciągo.
Dzieci nie pierdolę.
Ale gdzie ubiera dzieci? Co ty panikę robisz? Do piwnicy zejdziemy.
No to zejdzie tam.
Coś ty, jaka już się kończy tu, nie? To taki teraz Rela Bartek się zrobił.
To właśnie tak jest najmocniejszy. Na samym dole.
Ale wiatr się robił, cicho.
Jak Simon.
Cicho.
Kuba.
Słuch słuchaj, taczy jest wiatr.
Ej, tam drzewo gnie. Tam wszystkie drzewo łamie.
Ale nic nie leci do góry, nie widzisz, żeby coś leciało?
Cicho.
Do piwnicy uciekają za.
Ucieka już, patrz, rozchodzi.
Kuba, Kuba, chodź.
Kuba,
Kuba, chodź tu!
Bo wiatr się robi coraz mocniejszy.
dawaj rękę. Wchodzi do mieszkania, Kuba.
Już szybko. Bo wiatr coraz mocniejszy się robi.
Szymon. Ej, no ej, wy się wygłupiacie czy co?
Idź, Nie, nie.